Ścisz się mikrofon, halo! Dzień dobry, ja jestem Dzwonko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest drugiego września, czyli moje urodziny i w sumie się tego nie spodziewałem, ale Janek nagrał y, dla mnie film i obejrzałem pierwszą sekundę filmu i stwierdziłem, że muszę na to zareagować, więc y, właśnie oglądacie reakcję na film Best of Dzwonko y, Janka Playera. Jestem bardzo ciekawy, co to będzie. Mam nadzieję, że kamera nie padnie i w ogóle sorry za oświetlenie, bo tak trochę na spontanie to nagrywam. Trochę świeci okna, trochę świeci lampa, więc y, sorry za to. I mam nadzieję, że syfu z tyłu nie widać, bo trochę jest bałagan, nie zdążyłem posprzątać na nagranie. Także tak. Widzicie teraz ekran? No i co? No myślę, że nie ma co przedłużać, oglądamy po prostu.
Dobry. Witam. Witam was, widzowie. Dzisiaj mamy drugiego września w momencie publikacji tego odcinka.
Czyli mamy urodziny dzwonka.
Więc z tej okazji zlepiłem najlepsze momenty dzwonka tych filmów, które da się oglądać. Oczywiście dzwonko wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech ci... Ale kto? Oczywiście dzwonko wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Zdrowia,
<laughs> Dziękuję, Janek, jeszcze raz już ci dziękowałem, jak dzwoniłeś do mnie, bo Janek w ogóle do mnie zadzwonił i ten, i, i, i mówi, żebym obczaił kanał, więc no, właśnie obczajam.
szczęścia i jeszcze raz pieniędzy. Na koniec filmu jeszcze inne bliskie osoby złożyły ci życzenia, także polecam dotrwać, jeżeli ktoś jest zainteresowany.
Dziękuję.
A tymczasem zapraszam was do oglądania.
Wow.
Słyszycie muzykę z My, my Summer Car, słyszycie?
<laughs> O nie, z moich filmów też! Dlatego ja się dziwiłem, że to pół godziny trwa. O nie. <laughs> Dobra, oglądamy.
To, to jest piękna muzyka, moi drodzy, to jest...
Stop. Ręczny, wyjeżdżamy. Leciutko, jedziemy. Co?
O, o kurde, o kurde, o kurde. Ta gra jest piękna. <laughs>
Czy ty widziałeś, jak wstałeś?
Jakiś czajnik.
Tak.
Wydupiaj! O ja pierdzielę. Janek! Help!
Gościu! Coś ty...
Siema!
Jestem kowbojem, kurde.
Nie, nawet hasła nie wpisałem.
Więcej odcinków to zapraszam serdecznie, e, proszę państwa.
To było wszystko ustawione. Ja, ja to zgłoszę normalnie. Przepraszam bardzo, co to ma być? Jaka nagroda jest dla tych ro- ludzi? Co? Raz, dwa, raz, dwa. O.
<laughs> Jest ksiądz.
A może byśmy się czegoś napili? Owszem, owszem, w każdej chwili. Całodobowy sklep monopolowy.
Te, i te lady, te półki z tym alkoholem.
Kurwa, jak ja się cieszę, że ja zaczynam nagrywać bez waszej wiedzy, totalnie.
Co?
<laughs>
Amerytka.
Gdzie?
Fajne.
Spocona emerytka. Mm.
No to a, emerytka. Dobrze, to możemy e, poczytać sobie nick.
No czytaniki.
Mamy tak, to ten dwa.
Ktoś ma nick, to ten dwa, to ten jeden.
Nie, to ten jeden. Kerki. Y, K K Q W Q O V F. Nie, jeszcze raz. K Q W O V F. Milox, a to akurat okej. Maciejka.
Jan Gamer. O, to prawie jak Janek Player.
Ja, Janek i Dzwonko podcast.
Jan Odzwon.
<laughs> Jano Dzwon podcast.
Jan Odzwon podcast.
Ej, co wy, co wy myślicie, żebyśmy podcast zrobili, widzowie?
Wiedziałem, że to
Właśnie, co wy widzicie, co wy... Co wy widzicie? Co wy myślicie, żebyśmy zrobili podcast? Piszcie w komentarzach.
proponujesz, Boże Święty, ale kto ci będzie, to, kto ci będzie to oglądał?
Ja.
No, z trzech kąt. Super podcast. Robiłem przy nim ciasto. Słuchało się wybornie ciasto wypełnione miłością. Siemano, jak tam życie?
Damin, Sramin. Idę, od, odejdź. O kur... Podepnę innego keyboarda, w sumie mam w domu siedem keyboardów, więc zawsze jakoś mogę innego przynieść.
Nie, nie rób tego! Nie rób tego, człowieku.
To było chyba z filmu, jak mówiłem, że keyboard nie działa. Y, tu właśnie obok mnie stoi ten keyboard naprawiony, w sumie złożony jest z dwóch. Naprawiony już, mogę męczyć Janka. Tylko muszę zasilacz do niego znaleźć, czekaj.
Nie, czy... Zostaw, zostaw keyboarda.
Nie, no co ty?
Zostaw keyboarda.
Nie no co ty.
O, tu jest zasilacz, dobra.
Nie rusz. Dzwonko. Przestań grać, Bartek!
O ty!
<laughs>
Witamy na dzisiejszej mszy świętej.
A może byśmy się czegoś napili? Owszem, owszem, w każdej chwili. Spokojnie, tylko Pepsi. Ca całodobowy sklep monopolowy.
O,
Ale zepsułem. O nie, jeszcze przefałszowałem.
coś tam.
No.
Matko Boska święta, ty wiesz, że ja kurwa nagrywam. Co, co ty się dusisz? Czy ty możesz przestać robić A S M R, dziękuję?
Boże, nie. Dobra.
Ty zaproś Dzwonkopę, aha, to idź.
I czekajcie, to ja jeszcze pójdę Tak, zagrałem to. No to, no dobra, zaproś mnie, no ja.
No to ja też, nara.
To ja też idę po picie, nara.
Nie. To wszyscy picie teraz. I po ciastka sobie jeszcze pójdę. To tania sobota w Lidlu.
Nie.
Ała, się romnąłem w kierownicę, kurde, mol.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Z kierownicą, dawaj. Mi się, jak ja to mówiłem, bardziej z, kojarzyło z, z tym ałasie jebłem z, z tego, y, stonogi.
Ała, się jebłem.
Rewelacja na Bałtyku, lody, lody na patyku, ani wódka, ani wino, nie zastąpi ci bambino.
No.
Dobra, starczy.
No bez przesady!
<laughs> Nie!
Kurwa, zbagowałem się w bloku.
Ty jesteś Formułą jeden?
Jak zrobi takie
Ja nie pamiętam tego. Co to jest?
Kurwa, zbagowałem się w bloku.
Ty jesteś Formułą jeden?
Jak zrobi takie zgrzyt, tylko tak krzyk, to nie odpali. Musisz jakby musi poczekać, aż, aż on zacznie jakby kręcić tak.
O nie, mój głos, o nie.
Ewa Woźny. Jezus Maria, kręcę, bo...
Udało nam się zdać egzamin na... Kto mi zepsuł nagranie, noż kur... Więc jeszcze raz. Kto mi tym razem zepsuł?
Ty już nagrywasz, tak?
Ja nagrywam już od...
No, nie wiem.
E, od dokładnie dziesięciu minut.
O nie, to jest stary film.
Zajebiście.
Ci mogę ci więcej przez to robić, bo ja mam kurde mikser i mogę ci zrobić echo, chcesz?
Czekaj.
Ja ci mogę kuźwa chyba podgłosić mikro...
Je.
A ja mam mikro... What
Słuchajcie, pierwsze, to jest pierwsze wykorzystanie miksera w filmach i od tego czasu mikser stał się czymś w ogóle. Że używałem go w jakichś filmach.
the fuck? Co to za kościół?
Jeździ mi tym palcem, bo ci go urwę normalnie.
O nie, o nie, wtedy się z bratem kłóciłem, o nie, byłem na niego zły strasznie, niedobrze.
On ma tak popie... On jest tak po... On cały czas, w sensie od, od, od drag klika ma tak jakieś tiki dziwne. A jak odkładasz łyżkę, to po, po stole...
Trr, trr, trr.
Tym moim zachowaniem tak akurat jestem załamany, bo nie powinienem tak, tak wyskakiwać, ale no wyszło, przepraszam brata, pewnie to ogląda, nie wiem, jeśli to ogląda, to przepraszam. <laughs> Już go też przepraszałem oczywiście osobiście, nie, ale no.
Nie, dobra, lecimy ich tutaj.
Lecimy.
Przeładowanie. Ej, czekajcie, czy ja ten, ja, czy, czy ja, czy ja dalej mam gdzieś ten nożyk tutaj? Czekajcie, zaraz przyjdę. Idę po nożyk, tapeciak. Jezus Maria, się siatkę prawie zabiłem. Tak, to, to było moje przeładowanie właśnie.
Czerwony na środek biegnie. Kurwa mać, brawo idioto. Dobrze schowałeś kur... Ja! Ty chuju garbaty.
Czy ja ciebie rzuciłem właśnie?
Tak, to ty?
O nie!
To ty żeś mnie zrzucił?
Największy fail.
Z piętnastoma emeraldami?
Przepraszam, przepraszam. Co?
Z piętnastoma emeraldami? Ty jesteś niepoważny, co ty zrobiłeś?
Rzuciłem emera- rzuciłem fireballem przypadkiem, bo myszkę ruszyłem.
I zestrzeliłeś mnie idealnie, kiedy na moście byłem.
Pierdziu maniu, jak to mówi moja, moja pani nauczycielka.
Niestety już nie jest moją nauczycielką od tego roku. Takie życie.
No muszę zagrać, bo zginąłem, czekaj. Amen, amen, amen.
Matko jedyna, ale nie aż tak. Dzwonko, ty chodziłeś na kolendy?
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Nie, to jeszcze takie...
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana. Ale kurwa jestem zabawny, ja pier... Ej, wiecie co mam?
Eee...
Mój, mój kolega umie dobrze udawać wronę.
<laughs> To jest wrona, tak?
Polosek to do ciebie. Ja nie umiem, ale on dobrze umie.
Jezu, jaki... <laughs> Co to był za...
To był w ogóle wrzask roku. Słuchajcie, ja się po prostu biłem z chłopem
I w pewnym momencie po prostu się wydarłem. Po prostu.
Jakby nie wiem, nie wiem dalej co ja wtedy miałem w głowie, ale po prostu się wydarłem.
Dobra, wygrałem! Nie!
Jak ja się na koniec wywaliłem jeszcze!
Jeszcze zanurkował! Jak zanurkował!
W dniu dzisiejszym na tej mszy modlimy się za duszę papugi Janka Playera i
Pięciu papug, pięciu papug!
Ile ci tam zdechło?
pięciu papug Janka Playera i... Nie łatwiej, tak? No. O kurwa!
<laughs>
Nie, nie. Nie miałem wełny w ręce.
Nie, chyba nie łatwiej.
Tak, tak.
<laughs>
Ja pierdupa! Ja pierdupie.
Co ty powiedziałeś?
Dziura.
Co ty powiedziałeś?
Dziuro. Ja pierdupio.
Ja pierdupia.
Ja pierdupio!
Ja, ja pierdupia, no w tym samym miejscu, ta.
Spadłem w tym samym miejscu.
Flashba flashbacki z...
Matko jedyna.
Flashbacki, flashbacki z Wietnamu. Fireboli ma za dużo.
Ja nie mogę, ja wszystko w ogóle, ale jestem zły.
Przestań wpierdalać ten mikrofon.
Zro musimy zrobić... Czemu się nie odradzasz jeszcze?
Jak to nie?
Bo ja cię nie widzę tutaj nigdzie, a ty tam już jesteś. Jak ja cię, ja cię nie widziałem.
Nie jestem niewidzialny.
Invincible. Minąłeś się. A nie, to ty, dobra, kurwa. Jakiś pojebany jestem.
Jezus Maria.
O, pięknie. <laughs> Gdzie mi z tymi szwajami nalej? Dzwonki.
Organista! Psalm! Aleluja, aleluja.
Nie.
A może byśmy się czegoś napili? Owszem, owszem, w każdej chwili.
O Boże.
Całodobowy sklep monopolowy.
Miałeś osiem emeraldów i kupiłeś miecz zamiast obsydianu?
Nie chodzi o to, że chyba...
<laughs> Ja przejebał mikrofon. <laughs> Taki prosty dźwięk, bo zobaczę sobie to na, na tym, no.
Ała. Po co ja to zrobiłem? Dawaj.
Ale ja, lec, ja leca.
Jostobo.
To, le, to leć pierwszy. Zajebiście grać.
Tabor dwa.
Bo ja myślałem, że polecimy razem, że on walnie jednego fireboya, oboje polecimy, polecimy, ale jak nie walną, to stwierdziłem, że skoczę w otchłań.
Trzy.
Zakład, zakład naprawczy taboru kolejowego.
Co ty chciałeś powiedzieć? Zakład por porno?
Nie.
Nie, zakład naprawczy taboru kolejowego, jełopie jeden.
Prawisz mi tabory?
Dobra.
<laughs> Rozumiem, że jechałeś samochodem.
Dobra, teraz p***iografię wywiad udzielam. No i co dalej powiem? Jestem bardzo wylewny, bo mnie nie.
Łuk, łuk ma.
Hej, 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 chodź tu, kolega, chodź tu, chodź tu.
No nie goń go, co ty, ty nie masz łóżka, cepie. Ty się w indyka zamieniłeś, czy o co chodzi?
Ale ten pizdo.
Coś tam powiedział. Co to, co tu napisane jest?
Dwa.
To było tak improwizowane, bo nie wiedziałem, nie, nie zdążyłem przygotować sobie e, tego, e, tych czytań. I ja to było tak improwizowane dla jaj wszystko specjalnie, tak w ogóle, no.
Okulary!
<laughs>
Przepraszam! Masz tu ten czołg, nie mam innego.
Tu ten joke.
Dziękuję. O.
Jakie okulary, ty! Interwencja, biegnę.
Bo ma żelazną! Mieczyk!
Interwencja Polsat.
Dobra, git.
Dobrze, interwencja, jestem, dzień dobry.
Interwencja Polsat.
Zabił mnie! Zabił mnie taki noob! Co się stało? Jak do tego doszło? Idę mu wpierdolić.
Jak, jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać.
Przez twe oczy, twe oczy zielone. Przepraszam, nie będę, już nie będę.
Ech, to jest ostatnia runda, bo z tobą nie wytrzymię.
Krystyna Czubówna w okiem natu- z kamerą w naturze. Obserwujemy właśnie X Robiego w swojej naturalnej temperaturze i w swoim naturalnym środowisku. Właśnie otworzył skrzynkę, aby coś wyjąć. Znowu zrobił to. I właśnie biegnie prawdopodobnie atakować lub nazbierać jedzenia, czytaj diamenty. Przed nim pojawia się przeciwnik, Wojtas, a do ataku.
Wojtas spierdala.
Wojtas, yy, za, za nim jeszcze Piku. I niestety X robi przeżywa tego.
I dostał B, i dostał plecy i umarł sobie. On sobie żołnierz po ulicy i widzi taką dziewczynkę, taką małą, w obdartych ciuchach, głodna jest i żebrze na ulicy.
O nie!
Daj chleb!
I ten
Dyna chleb! To było piękne po prostu. To było piękne, ale tak.
żołnierz mówi, że będę lepszy od innych i pójdę do, do niej i dam jej coś, żeby z głodu nie zdech, nie umarła. <laughs> I on idzie do niej.
Przez twe oczy, twe oczy zielone, oszalałem, oszalałem.
Tu kurw... A przekazuje tacę.
<laughs> To jest piękne.
Chyba jeszcze wpłaci.
Pieniążki, pieniążki, pieniążki.
Co?
Ja wpłaciłam najwięcej chyba.
<laughs>
Moja reakcja to było takie coś, to było takie coś, gram sobie, nie? Tu, du, du, tu. Chill. <laughs> Tak, taka była mniej więcej moja reakcja.
Gdzie jest plebania?
Plebania?
A zaraz znajdę tutaj jakieś ten... O, mieszkanie, super, będę mieszkać w mieszkaniu, tak można też zrobić. A nie, to policja!
Moje moskyte łóżko, szybko! Jest!
Jezus Maria, jak się ekscytuję tą grą.
<laughs> To było piękne.
Dobra, challenge, mówimy tylko słowa na P.
Penis.
Ni.
Przebie przebiega, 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 przebiega przez...
Przyja... Przez nie...
E, przez co? Przez na P.
Prze, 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 p, p, powitaj, widzieć, po, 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 prze, przewidzieć, prze, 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 p, p.
Prze przechodzi powitać e, panów. P, P.
O, dobra. Bartol nawet złożył, o nie.
To nie był dwa tysiące osiemnasty rok. Co to za star... Co to za live? Jeszcze ze starą kierownicą! I... O nie, ja cię ostatnio, ostatnio widziałem tego live'a, to jest zapis z live'a, jak składałem sobie stanowisko. Kurczakowi pomogłem, widzicie, jaki dobry człowiek. To była wycinka, na, ta wycinka nawet z tego, mom tego momentu, ona trafiła nawet na jakiś kanał y, taki z funny momentami z My Summer Car, co w ogóle było dla mnie niezłym osiągnięciem. Wtedy to Bartol wysłał właśnie do, do tego typa i właśnie wrzucił to. Dzięki, mordo, Bartol, dzięki.
A więc, y, jak wiemy, czas leci bardzo szybko i nasz przyjaciel ma wreszcie urodziny. Więc chciałbym ci, Bartoszaka Dzwon, życzyć wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że przyjedziesz kiedyś do mnie. Porobimy razem try-try na myszkach.
Tak.
No to tak.
Oj, nawet, co? Nawet, nawet Polosek? Słuchajcie, bo, bo wy nie wiecie, generalnie Robi był w Poznaniu, myśmy się spotkali i mówi, właśnie mówił, że mam przyjechać do niego teraz. O nie, wyłączyłem film, nie, źle zrobiłem, tak nie wolno i teraz muszę znaleźć moment, żeby tylko sobie nie zrobić spoilera.
Porobimy razem try-try na myszkach.
No to tak. Wszystkiego najlepszego, dużo krzeseł, i szczęścia, zdrowia, pomyślności i żebyś jeszcze te dziesięć subskrypcji zdobył po tylu latach, bo, bo, bo widzę, że ciężko.
Co?
No, chyba tyle.
Wszystkiego najlepszego, Dzwonko, szczęścia, zdrowia, niech ci się wiedzie.
O kurde.
Hejka widzowie, tutaj Krawintro. E, chciałbym złożyć życzenia Dzwonusiowi. Wszystkiego najlepszego, Dzwonuś, szczęścia, zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń.
Dziękuję, dziękuję. Tam Kubikowi też dziękuję.
Miejmy nadzieję, że kiedyś się zobaczymy w realu. No, to będzie na tyle ode mnie. Pa widzowie.
Cześć Dzwonko, chciałbym Ci złożyć wszystkiego najlepszego w dniu urodzin, dużo zdrowia, szczęścia, żeby nikt w rodzinie nie był chory, żebyś miał zdrowego psa oraz twojego wymarzonego tysiąc subów na kanale Ci życzę. Jak obserwuję twój kanał na bieżąco, to widzę, że już Ci mało zostało do tych tysiąc subów.
Dzięki. No, dużo nie.
Chociaż nie wiadomo, możesz, może już się będziesz miał. No. I po prostu ciesz się ze swoich urodzin. Myślę, że fajne prezenty dostaniesz. I ode mnie jakiś prezencik też.
Już dostałem, mordo, byłem na tym, na koncercie Kraftwerka, to jest taki zespół ele- ten e, elektroniczny z lat osiemdziesiątych.
Halo Dzwonko, z tej strony Fallout i chciałbym złożyć Tobie życzenia z okazji Twoich urodzin, chyba szesnastych.
Dzięki.
No, wszystkiego dobrego w dalszej drodze życia, dużo subów, żeby przegonić Janka e, oraz zdrowia, co najważniejsze w dzisiejszych czasach.
<laughs>
I czego tam sobie życzysz? Pozdrawiam.
Dzięki, mordo.
Tak, o, ej, Janek, dzięki, kurde, czy coś tego tak się robi, nie serduszka, czy coś. Ej, kurde, naprawdę tego się nie spodziewałem. No, tak, brakuje mi pięćdziesięciu, chyba nawet już teraz, teraz chyba już nawet nie, nie wiem, czy ktoś zasubskrybował, jedna subskrypcja doszło. Ej, kurde, nie spodziewałem się tych wszystkich życzeń, myślałem, że tylko Janek, ewentualnie, nie wiem, Kubik i ktoś tam jeszcze, ale że Bartol jeszcze przygotował filmik specjalnie, ym, ym, że Polosek nawet wysłał coś tam, znalazł czas, żeby wysłać życzenia, że Kubik, że Fallout, kto tam jeszcze był, yy, Krewintro, Robi, jakby w ogóle nie wiem, dziękuję wam wszystkim, no, jest to dla mnie duże zaskoczenie, yy, no. Dzwonko, jeszcze Kawcia napisa, napisała Dzwonko wszystkiego najlepszego, dziękuję wszystkich, <laughs> Dzwonko, dziękuję wszystkim, to może teraz, żeby, żeby wiecie, jakoś tak wyrazić tą, dziękuję Kawcia, dziękuję Lucyfer. Lucyfer to jest imię diabła, ale dobra. <laughs> Najgorszy dzień, wszystkiego najlepszego, Dzwonko, dzięki Lufciowaty, Fallout, to już dziękuję, dziękowałem, dzięki bardzo. No, to życzę też e, siostrze Tomek Atomek, e, Tomka Atomka, e, życzę też wszystkiego najlepszego. Pewnie już, ten film pewnie pojawi się dopiero w niedzielę albo w sobotę. Dzisiaj jest piątek, będę go też będę montował teraz ten film, żeby był albo na jutro, albo na pojutrze, więc dziękuję wam wszystkim, jest mi bardzo miło. No, nie spodziewałem się. Chciałem powiedzieć, że trzeba zrobić następnym razem Jankowi coś takiego. Ostatnio na ostatnie urodziny Jankowi zrobiliśmy z widzami, yy, robił wtedy to Kawiko, z tego co pamiętam, yy, właśnie taki filmik i tam prosił nas, żebyśmy wysłali mu kilka życzeń. Yy, i, i, i tak, także no, no to jest, to jest, to będzie prezent dla mnie, dla, dla mnie naprawdę, te pięćdziesiąt yy, subów, które brakuje, jeśli uda wam się wbić, ile, ile mamy w ogóle subskrypcji? Brakuje nam, uwaga, brakuje nam już teraz czterdzieści dziewięć subskrypcji, także jak dacie radę, to będzie bardzo miło. Yy, dzwonię do Janka, mam nadzieję, że odbierze. O, dobra, w sumie słyszę. Także nie było widać numeru.
Doberek.
Do, Doberek, właśnie jestem po obejrzeniu filmu, może się przywitać w ogóle, bo nagrywam w tym momencie.
E, dzień dobry, to ja, twórca tego majstersztyku, jakby niesamowitego filmu.
Ej, ale się serio nie spodziewałem, że tyle...
Niesamowity autorytet.
Że tyle osób zgarniesz.
Najprzystojniejszy penis na polskim YouTubie.
Co?
Najprzystojniejszy penis na polskim YouTubie.
Ty nie tak głośno, bo nie wiem, czy moja mama tu nie jest w pokoju obok.
Dobra, mówię.
<laughs> Nie no, ale nie spodziewałem się, że tyle osób ogarnie, że życzenia mi złożą, kurde, dzięki, jakby, no nie wiem, no zaskoczony mocno jestem, powiem ci szczerze.
Wiesz, to sporo osób mi w ogóle nie odpisało, trochę smutne, ale nie będę mówił kto.
No, no, z grzeczności możemy, możemy tak zrobić, wiesz, no niektórzy mogli tam nie wejść, nie odczytać, coś tam, nie, ale yy, powiem ci tak, z Pawłem dzisiaj rano do szkoły, nie, do szkoły jechałem i, i nie wygadał się, <laughs> więc...
Bo kazałem ani mrulu.
<laughs> Też muszę zaraz...
Każdemu napisałem, ale Dzwonkowi nic, ani mrulu.
I, i nic nie powiedział, nic nie powiedział, tylko mi przy... Ja, nie, nie, to zobaczysz jaki prezent mi dał, yy, w, w autobusie mi dał, nie, jak wyszliśmy z autobusu, dał mi prezent yy, w postaci yy, pendrive'a z antenką, czyli karty Wi-Fi na U S B, którą pożyczyłem mu. <laughs>
Świetny prezent.
Świetny prezent generalnie, dziękuję Polosek. <laughs> Dobra, to tam słyszałem, widziałem, że chyba musisz montować, także nie przeszkadzam ci, dzięki mordo jeszcze raz. Yy, wszystkim jeszcze raz dziękuję, którzy złożyli życzenia, wszy-, złoży życzenia, yy, wszystkim, którzy też po komentarze pisali fajne, bardzo mi miło i w ogóle jakby tak.
O, tak.
Dobrze, to miłego montowania, nie wiem, może coś powiedzieć ostatnią rzecz jeszcze do widzów.
Jebać zodiakary.
<laughs> Dobrze, ta, ta, tak też możemy zakończyć, to ten. Dziękuję, siemano. <clears throat> No więc ja też wam bardzo serdecznie dziękuję, jakby, nie wiem, cały czas takie emocje miłe są we mnie. No nie spodziewałem się tego, że tyle osób złoży mi te życzenia. Dobra, po prostu może się pożegnam. Dziękuję wam za oglądanie. Jeszcze jedna informacja w sumie. Jeśli ten film zdąży dojść do niedzieli, no jeśli zdąży dojść do niedzieli, na pewno zostawię tą scenkę. W niedzielę, pewnie koło godziny piętnastej, czternastej, trzynastej, obserwujcie kanał po prostu, bo pojawi się tam informacja i też wejdźcie na mojego Discorda, link w opisie, tam z każdym zawsze z F, hashtagiem everyone daje informację, że jest live. Odbędzie się live urodzinowy. Będziemy grali w gry różne. Postaram się jakby z-, zrobić na tym live jak najwięcej, yy, mimo tego mojego he, dziadka, komputera. Yy, mam nadzieję, że się uda, yy, wycisnąć z niego jak najwięcej. Pogramy może w My Summer Car na przykład. Yy, tylko wtedy będę musiał coś pokombinować i kamerkę może wyłączyć albo coś, żeby ten komputer w ogóle utrzymał tą grę. To będzie chyba na tyle z tego filmu. Zapraszam was na live'a, który będzie w niedzielę, yy, koło godziny pewno. No, obserwujcie kanał i wejdźcie na Discorda, na pewno tam będzie informacja, yy, o której live będzie, bo live'y są, jeśli ktoś nie wie, live'y są na kanale oddzielnym, ponieważ na tym li-, na tym kanale mam niestety do dzisiaj bana, nie wiem za, za co, więc y, streamy odbywają się na kanale, na kanale Dzwonko Stream, do którego linka macie w opisie i tam zawsze s-, linki w opisie, to też możecie zasubskrybo-, zasubskrybować ten kanał i dać dzwoneczek, on chyba nie zawsze działa, na pewno nie zawsze działa, ale jak nie działa, to zapraszam na Discorda, bo tam zawsze informuję o live'ach. Y, no i co, to tyle chyba. Na razie, cześć.
Dzięki za oglądanie, zostaw suba i łapkę.